Dzień dobry. Witam serdecznie. Z tej strony Rezmer. A ja właśnie po zioła się wybrałem. Jutro rano mam zamiar zrobić sobie taki koktajl. Ale chcę zioła przepuścić przez tą wyciskarkę wolnoobrotową. Dlatego muszę więcej nazbierać. Wziąłem się taki większy koszyk. Muszę więcej nazbierać, moi drodzy. Nie będę brał dużo tych ziół. Z 3-4 rodzaje wystarczą w zupełności. Dobrze. Na początek to właśnie akurat się trafiła liście mniszka lekarskiego. Wezmę kilka listków. Super sprawa. Świetnie odtruwa wątrobę, moi drodzy. Jeszcze się zastanowię z tą ilością. Zobaczymy, ile nazbieram. Bo w najgorszym wypadku to po prostu tylko tyle wezmę, że sobie zamoczę to w zimnej wodzie wszystko i do blendera wezmę. W pojemnik ten właśnie, robię sobie koktajle. Zblenderuję kilka roślin z wodą, z cytryną. Będę miał na kolację i na śniadanie. Ja właśnie szukam przytuli czepnej, która oczyszcza limfę, bo właśnie kolega mnie prosił, żebym znalazł kilka takich miejsc. Kolega, który ze mną pracuje, pan z Ukrainy. Się okazało, że jego żona już miała dwie operacje onkologiczne i lekarz doradził, że przytulia by była wskazana bardzo, ponieważ regeneruje limfę, czyli oczyszcza, odśluzowywuje organizm. I wtedy najprawdopodobniej jej wyniki powinny się od tej rośliny polepszyć. Nawet lekarz to powiedział mu, ale tylko nie wiem, czy to ukraiński, czy polski. Co tu jeszcze, moi drodzy? A, pokrzywkę. Muszę nożyk znaleźć. Moi drodzy, bo to jest tak z tymi ziołami. Fachowcy się wypowiadają. Oj, nożyk mi gdzieś uciekł. O Jezus Maria. Fachowcy się wypowiadają, Żeby do wyciskarki wolnoobrotowej pokrzywę, czy tam tą przytulię czepną na oczyszczenie limfy, żeby właśnie to z rana, jak to będzie jeszcze wilgotne, tak? I wtedy bez żadnego niby płukania, bez moczenia, od razu to przepuszczać, że tak się powinno robić. Ja powiem szczerze, że ja już w tamtym roku zacząłem inaczej troszeczkę to robić, bo ja zacząłem to moczyć. Przychodzę z tymi roślinami, ja i tak, czy to ja po południu nazbieram, czy ja rano, chyba nawet mi się wydaje, że to nie ma różnicy, bo ja to przychodzę i tak zamaczam to w wodzie wszystko. Ja się po prostu zacząłem zastanawiać nad tym, co z kleszczami, tak? Ja nie mówię o innych robaczkach, ale co z kleszczami? Przecież to trzeba wypłukać. I to przy okazji nabierze troszeczkę wilgoci z tej wody. Wtedy przepuszczam przez tą wyciskarkę wolnoobrotową, na przykład pokrzywę. I muszę to też oczywiście zblenderować, bo taka piana wychodzi. I wtedy wlewam w te woreczki od lodów i sobie zamrażam na zimę, tak? No ale fachowcy właśnie twierdzą, że to tylko taka musi być poranne zbiory, bo dopóki to jest wilgotne, bo jak już jest suche, że się niby nie nadaje. No dziwnie sobie to wyobrazić, jak się może nie nadawać, tak? Jeżeli cała roślina jest przepuszczona przez maszynę i odzyskany jest ten cały, taka esencja tej rośliny, tak? Ja teraz takie pokrzywki, moi drodzy, ścinam. Ja je zamoczę w chłodnej wodzie, bo ja się boję po prostu, bo może tam są kleszcze, nie daj Boże. Później się okaże, że ja kleszcze połykam, tak? Ja nie wiem, czy one tam są, czy nie ma ich. Skąd ja mogę wiedzieć? O. Moi drodzy, napotkałem jeszcze krwawnik. Krwawnik też można dać do... Oj. Krwawnik. Indyki lubią. <laughs> Krwawnik też można śmiało dać do tych koktajli. To ja coś czuję, że chyba nie będę przepuszczał przez wyciskarkę, bo przez wyciskarkę, z tego co pamiętam, to zawsze musiałem mieć cały upchany kosz tych roślin. A tutaj po prostu sobie wezmę po trochu z każdej rośliny. Czy to babkę spotka mogę wziąć, przecież to się wszystko wypłuczę. Czy wezmę tą pokrzywę, czy na przykład co tam jeszcze chciałem, bo ja chciałem, ale tutaj kurde jestem cały, ja mam, o, Państwo zobaczą. Ja na krótko ubrany, a to jest takie miejsce, gdzie zaraz będę cały od pokrzyw poparzony.
Taki spacerek sobie dzisiaj zrobiłem w Dniu Ojca. Co jeszcze, moi drodzy? Co ja tu jeszcze mam? Nie wiem, czy tą przytulię. O, przytulię znalazłem. Moi drodzy, to jest przytulia. Przytulia, zwana inaczej kochanką. Tak, proszę Państwa. To jest kochanka, która ona się nie pyta. Jak jej się chce przytulić, ona się przytula do kogo chce, ona się nie pyta. Moi drodzy, tutaj jeszcze można wziąć do tego mojego koktajlu. Skoro to będzie troszeczkę taka mniejsza ilość tylko do przepuszczenia przez blendera. Skrzyp polny, jaskier, który poprawia wzrok. Ja wiem, że ja się powtarzam, bo już tam niektórzy widzieli te filmiki. Ja się powtarzam z tymi roślinami, ale moi drodzy, o, tu przytulia. Ja będę się powtarzał, dlatego że ja zauważyłem, że... Bo ja już chyba stosuję te rośliny, to mało kto wie, bo ja tam nie opowiadam w rodzinie, na wsi, tam w moich stronach, że tak powiem, rodzinnych, mało kto wie. Ale ja te rośliny już stosuję ładnych kilka lat i zauważyłem, że jak ja co roku na przykład nie nagram jakiegoś filmiku, czy ja na przykład nie wstawię czegoś na Facebooku, że ja zrobiłem naleśniki na przykład z tymi baldachami czarnego bzu, albo że ja pokrzywę mrożę, albo że ja ją tam robię koktajl. Powiem szczerze, że ja zapominam się. O, moi drodzy, zobaczcie, ile przytuli. Ona już się tak właśnie czepia, bo taka po prostu jest. Co ja chciałem powiedzieć? Chciałem powiedzieć, cały czas trzeba o tych roślinach rozmawiać. Cały czas. Przypominać. Ja i tak zapomnę, w tym roku nie zdążę nagrać o wszystkich roślinach, ale wiem, że muszę co roku, powinienem bynajmniej. Ja wtedy mi się bardziej utrwala pamięć. Są jeszcze inne rośliny, o których na pewno już nie wspomnę, bo będzie już za późno, ale podejrzewam, że powinienem się wyrobić z kwiatkami lipy na przykład, bo to z tego się kwiaty lipy się suszy z tymi listkami i kwiatki się suszy na herbatę. Teraz, dopóki jeszcze nie kwitną kwiatki, niektórzy na przykład na surówkę ścinają te listki, takie młode, są też jadalne, można do surówki dodawać. Mówię, moi drodzy, trzeba cały czas o tych roślinach rozmawiać. Przypominać. Ja sam się uczę cały czas. Kiedyś jeszcze było mi troszeczkę łatwiej, pamiętam.
Bardzo często oglądałem świętej pamięci pana Adolfa Kudlińskiego. Podobały mi się jego odcinki. Dużo wiedziałem, to co on mówił, ale dużo rzeczy przyznam się, że nie wiedziałem. I na przykład wiedziałem o pokrzywie, że można ją zrobić z niej sok, że można ją ususzyć. Ale na przykład nie wiedziałem, że można dać do zupy, tak? Do zupy może wiedziałem, ale nie wiedziałem, że można zrobić surówkę, tak? Albo że tak zwane te pesto, tak teraz takie w modzie jest, że można utrzeć, tak? W tym moździerzu tak zwanym. Tak, dobrze mówię? Mosiądzu? <laughs> Wszyscy wiedzą, o co chodzi, nie? Wszyscy wiedzą, o co chodzi. Moi drodzy, na polach jeszcze bardzo dużo znajduje się liści mniszka lekarskiego. Ja bym polecał, żeby korzystać z tego mniszka, bo zauważyłem w tym roku, przyznam się szczerze, że zacząłem go jeść więcej i częściej i przyznam się szczerze, że jak ja teraz go zamoczę w wodzie i wystarczy to na chwilę, pół godziny, nawet krócej, pokroję od razu do jakiejś tam sałatki i dodaję. I on ma taką lekką gorycz w sobie. Ja myślałem, że będzie troszeczkę gorzej, bo niektórzy słyszałem, że nawet i dobę moczą. Ale ta gorycz też właśnie wspomaga wątrobę. Także nie wiadomo co gorsze, co lepsze, ale wspomaga wątrobę. Troszeczkę już tych ziół nazbierałem, zaraz pokażę. O, tutaj są zioła, tam na dole jeszcze mam wodę do picia. A teraz idę w kierunku stawu. Pokażę wam staw i będę pomału kończył. No, jestem już nad stawem. Posiedzę sobie trochę. Dzisiaj dzień ojca. <laughs> Posiedzę sobie w samotności. O, tak to wygląda. Piękny staw z fontanną. Moi drodzy, ja przyszedłem tutaj, żeby sobie nazbierać tych ziół. Wziąłem wodę, ale przy okazji sobie troszeczkę posiedzę, jeszcze pospaceruję, pójdę na kolejny staw i zakończę ten dzień. Chciałem dzisiaj właśnie taki spacer z rodziną zrobić, ale Emilcia jutro idzie po świadectwo do szkoły. Jeszcze nie za bardzo się czuje, a w sobotę wyjeżdżamy na kilka dni na urlop, także musimy ją oszczędzać.
Ale i tak super, dzisiaj dzień minął. Ziół trochę nazbierałem. Trochę nazbierałem ziół. I tyle. Na chwilę spauzuję. Posiedzę trochę w samotności. Nie zaszkodzi. O, koszyk się przydał. Chciałem pozdrowić jeszcze raz Tomiego 76, szwagra, przyjaciela rodziny Marcina Mitana. Mam nadzieję, że niedługo się, Marcin, spotkamy gdzieś nad stawem, jak znajdziemy chwilę wieczorkiem. Może coś zaśpiewamy. <laughs> A co? Kto nam zabroni śpiewać? Żony? Będziemy chcieli, to będziemy śpiewać. Co to takiego tam wielkiego śpiewać? Jak to Stuhr Jerzy mówił, śpiewał? Śpiewać każdy może, nie? Prawda? Śpiewać każdy może. Także my z Marcinem pewnie też coś zaśpiewamy za jakiś czas. Muszę tylko znaleźć jakąś pieśń. Kolejną. Będzie dobrze. Wędki nie brałem, bo nie mam jeszcze opłacone tego stawu tutaj, dużego. Musiałbym sobie w ogóle inne wędki wziąć, bo tutaj tylko większa ryba bierze. Ale jeszcze tu przyjdziemy z Emilką. Na noc przyjdziemy, weźmiemy namiot. Jak wrócimy z urlopu, to podejrzewam, że weźmiemy ten mały namiot, tak jak w tamtym roku. I pewnie przyjdziemy sobie tutaj. W piątek któryś, jak będzie ciepełko, wieczorkiem przyjdziemy po południu, późnym popołudniem. Rozbijemy namiot i zostaniemy na całą noc. Na pewno nagramy, będzie wesoło. Weźmiemy grilla, oświetlenie, jakieś takie coś tam się wykombinuje. Będzie dobrze. Gdańsk jest super, powiem Państwu. Po tej powodzi, która była no już trochę lat temu, ponad 20 lat temu, bardzo dużo zbiorników retencyjnych przybyło, a przynajmniej zostały przebudowane.
Praktycznie prawie każdy zbiornik teraz jest dookoła. Jest kostka, ławki, place zabaw, siłownie powstały. Super sprawa. Ten zbiornik na przykład dookoła tutaj ma chyba... Oj, telefon mi się przewraca. Chyba dookoła tutaj mi się zdaje, że jest jakieś ponad 1000 metrów. To samo jest na drugim tutaj niedaleko. 1400. Tak to wygląda. Moi drodzy, ja już będę kończył. Pozdrawiam serdecznie i do następnego. Taki tam spacer. Wyszedłem z domu po kilka ziół. Posiedzę sobie troszeczkę w ciszy. Jeszcze z godzinkę i pójdę do domu. Na razie pozdrawiam, cześć, do następnego.